Zobaczymy, jak to się teraz nagrywa. Zobaczymy. O, to witamy tego dnia. Niedzielę Palmową. Dobra, zobaczymy.
Bez palmy.
Bez palmy. Witamy, witamy.
Witajcie.
Dzisiaj jest co? Dzisiaj jest niedziela i to wyjątkowa niedziela, raz w roku Niedziela Palmowa. Powinniśmy to chyba nagrywać w Las Palmas. <laughs> Ale nagrywamy w Rzeszowie. Niedziela Palmowa. Dzisiaj, jeżeli już byłeś na Eucharystii, w sensie w internecie, w telewizji, no to już słyszałeś liturgię słowa. Jeżeli nie byłeś, to jeszcze możesz zobaczyć. Do 24 można jeszcze odtworzyć, żeby to dzisiaj było. Liturgia słowa dzisiaj jest bardzo, bardzo, bardzo obfita, jak co roku zawsze. Jest czytana Męka Pańska i my chyba nie będziemy chcieli tego czytać teraz, bo to by nam dużo czasu zajęło. Możecie też sami przeczytać sobie, czy z telefonu, czy w trakcie będąc na mszy posłuchać. Jeśli już słuchaliście, to już to macie za sobą, już posłuchaliście. Ale dzisiejsze dwa czytania z przodu, wcześniejsze, które są w liturgii czytań, też pięknie zapowiadają to i przez Izajasza, i potem też tłumaczy w piękny sposób w liście do Filipian w drugim rozdziale święty Paweł tłumaczy, co to dla nas ta męka pańska, co to dla nas dzisiaj jest ten świąteczny dzień. Jesteśmy, no, to jest już ostatnia niedziela Wielkiego Postu, już teraz będzie, Wielki Tydzień się rozpoczyna dzisiaj dla nas. Nie będziemy świętować. Myślę, że to jest taki czas, kiedy jeszcze bardziej możemy wejść w słowo, jeszcze bardziej słuchać, jeszcze bardziej odkrywać. I może ten wyjątkowy koronawirusowy Wielki Tydzień pozwoli nam głębiej go przeżyć niż te poprzednie w poprzednich latach. I życzymy tego tu już na początku sobie, wam, a może wam sobie w tej kolejności, żeby to był bardzo dobry czas. Więc cieszymy się, że jesteście z nami i słuchamy. Pierwszy będzie Izajasz, tak? To czy ja przeczytam?
Izajasz. To czytaj.
To ja czytam dzisiaj, dobrze. To będzie z 50 rozdziału. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc strudzonemu, krzepiącym słowem. Każda rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
I drugie czytanie z listu do Filipian. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi, a w zewnętrznej postaci uznany za człowieka. Uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Amen. Chciałeś coś mówić?
Ty też. Ja się chciałam podzielić tym, co bardzo dotyka moje serce. Ten czas w ogóle, który zaczynamy, czas Wielkiego Tygodnia, to wejście przez Niedzielę Palmową. Dla mnie Niedziela Palmowa jest taką bramą wejścia w to misterium, przeżywania tych treści, przeżywania tych wydarzeń, które się zadziały dla mnie. I właśnie to jest istotne, odkąd żyję z Bogiem, odkąd Go poznaję i ta relacja dzięki Duchowi Świętemu staje się coraz głębsza, to tym bardziej z roku na rok mam większą świadomość. Bóg, Duch Święty objawia mi to coraz głębiej, że to, co się zdarzyło, to jest bardzo też osobiste wydarzenie. Jezus umarł, poniósł śmierć, mękę, śmierć krzyżową, jedną z najgorszych śmierci. Zrobił to za każdego człowieka, za każdą osobę, za wszystkich ludzi. I to się słyszy. Jezus umarł za nas, za nas, my to, my teraz dziękujmy Bogu, my i my. Dużo używa się zdań w liczbie mnogiej. Ja kiedyś nie odnosiłam tego osobiście do siebie. Natomiast w tej właśnie drodze z Bogiem i z Duchem Świętym dzieją się tak niesamowite rzeczy, że ja bardzo osobiście przeżywam ten czas. To, że Jezus przyjmuje to wszystko na siebie. On stał się człowiekiem, zrezygnował ze swojej boskości, przyjął ciało, słabe ciało człowieka, które było posiniaczone, bite, porwane. Przyjął to całe cierpienie na siebie za moje grzechy, za mnie. Bym to ja była wolna, ja, Sylwia Wilk, żebym była wolna. I To jest coś tak niesamowicie głębokiego, co pracuje w moim wnętrzu, że Jezus przyjmuje to wszystko. Jego twarz staje się kamienna, On nie zważa na to. On w swoim sercu nosi mnie. On wie, dlaczego to zrobił. On się zdecydował też ze względu na mnie. Podjął taką decyzję. Przyjmuje całą mękę, to wszystko, co się stało z nim. On przyjmuje to ze względu na mnie, na moje serce, na moje życie. Staje się sługą podobnym do ludzi. I on staje się posłuszny do śmierci i do śmierci krzyżowej. Jest pluty, opluty, bity, wyrywane ma włosy, krew płynie mu z jego czoła przez koronę cierniową. Jest wcześniej właśnie bity. Każda rana, każda rana, przez którą ja też mogę odbierać uzdrowienie, jest właśnie dla mnie. I z tego powodu Bóg też go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich, podziemnych, ziemskich. Każde kolano ma się zgiąć na imię Jezus. Imię Jezus ma niesamowitą moc. To jest moc, to jest Bóg. I ja też, kiedy używam imienia Jezus, kiedy wypowiadam imię Jezus, to właśnie z tą myślą, że wypowiadam teraz imię pełne mocy, imię, przez które dokonało się zbawienie, imię, w którym jest moje zdrowie, imię, w którym jest moja radość, imię, w którym jest moja świętość, imię, w którym jest moje życie, imię, w którym jest moc, chwała i potęga też dla mnie. Też dla mnie. Ilekroć wypowiadam to imię, to wypowiadam imię też miłości, ogromnej miłości, którą Bóg mi daje i też właśnie pokazuje, jak bardzo mnie kocha, niezależnie od tego, co ja zrobiłam w swoim życiu, niezależnie od tego, co jeszcze zrobię złego, jaki jeszcze grzech popełnię. Bóg zrobił to z miłości. Z miłości zupełnie też za darmo. Ja sobie niczym na to nie zasłużę. Ja kiedyś próbowałam sobie zasługiwać modlitwami, leżeniem krzyżem, nakładaniem na siebie dodatkowych pokut, po to, żeby właśnie odkupić się z tych moich grzechów, żeby się oczyścić. Ale to nie ja, to nie jest moja moc. To się stało, bo Jezus to zrobił dla mnie. I to była taka trudna prawda, bo w życiu codziennym ciągle jest coś za coś, coś za coś. Ty mi zrobisz to, ja ci zrobię to. Ja przysługę, no to ja w sumie też się odwdzięczę przysługą, tak? Jak nie będziesz grzeczny, to nie dostaniesz tego, nie będziesz mógł tego. I tak od dzieciństwa ja otrzymywałam takie komunikaty, że musiałam zawsze zasługiwać na ten szacunek, na miłość.
To było w domu, to było w szkole, wśród znajomych, a nagle w moje życie wchodzi Jezus, który mówi: umarłem za ciebie za darmo, nic nie musisz robić. Kocham cię. I chwała Panu.
Chwała Panu. Zobaczcie też w tym pierwszym czytaniu dzisiaj w tym Izajaszu, już na samym początku, chyba też nigdy na to wcześniej uwagi nie zwróciłem, Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc strudzonemu krzepiącym słowem. I rzeczywiście, jak popatrzymy na całą Ewangelię, bo to jest rzeczywiście proroctwo o Jezusie, i On cały czas tym swoim słowem, tymi czterema Ewangeliami, które czytamy, każdym kazaniem wypowiedzianym, pokrzepia nasze serca. Widzę, że każdy, kto zaczyna słuchać, uważnie czytać, słuchać, analizować, to widzi, że Jezus cały czas buduje, nie? Zresztą tak o nim prorocy pisali, że On będzie budował, a nie niszczył. On po to przyszedł, żeby ciebie, mnie zbudować. Ale mówię w następnym wersecie. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. I zobaczcie, każdego rana Bogu zależy, by moje ucho słuchało Jego słów. I mamy uczniów, <clears throat> przynajmniej tych 11, którzy jak widać, <clears throat> przepraszam, wydają dobry owoc tego, co słuchali przez 3 lata od Jezusa. I oni potem idą. I tak samo mówi Izajasz, że to samo dotyczy ciebie, mnie, bracie, siostro. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. I teraz dalej. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. I teraz zobaczcie, tu jest odwrócenie sytuacji. Chodzi o to, że teraz Pan Bóg otworzył też jemu ucho, jemu Jezusowi. On też pokazuje, Izajasz nam, że Jezus chce słuchać ciebie i twoich spraw. Że wszystko, co dla ciebie jest ważne, On to chce wykonać, zrobić. I mówi, o czym się nie cofnął. Nie oparłem się, ani się nie cofnąłem. No przed czym? Przed tą całą męką, która dzisiaj będzie czytana, czy była czytana, zależy w jakiej porze jesteś. Przed tą całą męką, to całe zło, którego On doświadczył, to co nam tak w skrócie opisuje list do Filipian święty Paweł, on się przed tym nie cofnął. Dlaczego? Bo on słyszał, słyszy i będzie słuchał wszystkiego, co ty mu powiesz. Mi się też podoba, w Izajaszu jest napisane parę rozdziałów później, 4 chyba rozdziały później jest napisane, że jego ucho, nie, jego słuch nie jest przytępiony na tyle, aby nie mógł usłyszeć. Jego ręka nie jest za krótka, aby nie mógł pomóc, czy ci jej podać, nie?
Jezus to wszystko, tak jak Sylwia mówiła w świadectwie, wszystko robi dla ciebie, dla mnie. To jest cel. On chce odkupić to zło, które dokonało się w przeszłości twojego, mojego życia. On chce, bym stał się nowym stworzeniem. I zobaczcie, kończy nam dzisiaj pięknie święty Paweł w liście do Filipian. Już tylko sobie to otworzę, żeby nie... W 11 wersecie nam powie na samym końcu. Ja już przejechałem ten fragment. O, jestem, dobrze. I mówi, dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył, darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. I aby każdy, czyli aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Język. Czyli teraz pokazuje, ja Ciebie chcę zaangażować do decyzji. Nam to pięknie powie Paweł w liście do Rzymian, 10 rozdziale, 9, 10 wersecie. Kto ustami swoimi wyzna i w sercu swoim uwierzy, że Jezus Chrystus jest Panem, osiągnie zbawienie, bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie tej wiary ustami prowadzi do zbawienia. I dzisiaj mówi, aby każdy język, aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem. I to jakim Panem? No Panem w koronie cierniowej, taką ma koronę. Panem w płaszczu z purpury, ale to był płaszcz, któremu daliby go wyszydzić, z berłem, w którym dali mu tam coś do ręki, żeby się z niego nabijać po prostu, nie? Który był opluwany, który był wyśmiany, który był ubiczowany, którego ciało było rozszarpywane podczas męki. Takim Panem. Czy chcesz takiego Pana? Takiego Pana, który finalnie wisi na drzewie krzyża, rozciąga swoje ramiona i umiera. Ale zauważcie, żaden inny Bóg w całej historii, żaden Bożek, żaden wielki król nigdy nie zrobił tego, co Jezus, że wziął na siebie wszystkie grzechy. Ten, który nie znał grzechu, stał się grzechem za nas, abyśmy się w nim stali sprawiedliwością Bożą i umiera za swoich poddanych. Ja temu Jezusowi, temu królowi oddałem swoje życie, mając 15 lat po raz pierwszy. I do dzisiaj oglądam tego owoce. I bracie i siostro, zachęcam Cię do głębokiego przeżycia tego całego wielkiego tygodnia i zastanowienia się, czy chcesz temu Jezusowi, temu, który oczywiście w niedzielę zmartwychwstania to jest zmartwychwstaje, wychodzi z tego, ale jego rany pozostają na jego ciele, abyś miał dowód, że to jest ten sam niepodstawiony inny. Ten, który umarł, ale i zmartwychwstał po to, aby śmierć już nad tobą, nade mną nie miała władzy, abyśmy byli wolni. I w obliczu dzisiejszych czasów, z takiej perspektywy już nigdy nie pojawi się w twoim sercu lęk i obawa. Będziesz wolny, a ku wolności wyswobodził nas Chrystus.
Jezu Chryste, chcę Ci podziękować za ten dzisiejszy dzień, za tą niedzielę, za kolejny dzień pięknej pogody. No to jest coś cudownego, bo nie pamiętam takiego ciągu pięknej pogody, żebyśmy mieli bezchmurnego nieba i pełnego słońca. Dziękuję Ci, Panie, za ten czas, dziękuję za nas, dziękuję za wszystkich ludzi, którzy nas wspomagają. Dziękuję Ci, Panie, za Marka, który nam pożyczył obiektyw. Dziękuję Ci, Panie. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkich, którzy to oglądają i za życie każdego z nas. Ja wiem, Panie, że Ty z życia każdego z nas chcesz coś pięknego wyprowadzić. Chcę z jednej strony, byśmy my mieli ucho ucznia, czyli tego, który chce słowo usłyszeć i nie żeby mu wyleciało z drugiej strony, ale chcę, żeby to słowo w nas weszło i nas przemieniło, ale z drugiej strony też Ty pokazujesz, że Ty jesteś Bogiem, który słucha każdego mojego słowa, słucha każdego mojego bicia serca, każdego mojego pragnienia, każdej mojej myśli i chce dla mego życia błogosławieństwa. Ty nie chcesz, bym ja cierpiał bez sensu, ponieważ Ty na siebie wziąłeś wszelkie cierpienie, abym ja mógł radować się w Panu. I Panie, ja dziękuję za Twoją mękę, ja dziękuję za dzisiaj i uroczysty wjazd Twój do Jerozolimy, ale i za to, co za chwilę się będzie działo w tym tygodniu dalej, gdy będziemy to przeżywać, tą mękę Pańską, którą dzisiaj już w sumie całą przeczytamy. O tak, Panie, spraw, żebyśmy my, którzy tego słuchamy, czy którzy to oglądają, czy którzy w to się wczytują, abyśmy nie byli tylko odbiorcami, ale byśmy byli uczestnikami. A uczestnik Twojej męki ma doświadczyć wolności. Doświadczyć wolności. Tak jak ci, którzy zaraz bezpośrednio po Twoim zgonie na krzyżu powiedzieli, ten prawdziwie był Synem Boga. Mimo że wpierw wątpili w to, zobaczyli po Twojej cudownej śmierci, Jezu, że to Ty prawdziwie byłeś Synem Boga, że Ty prawdziwie byłeś Bogiem. Jesteś Bogiem, jesteś Królem Królów, jesteś Panem Panów. Ja błogosławię Cię, dziękuję za to, że pociągnąłeś moje życie za Tobą. I proszę, byś pociągał wszystkich tych, którzy to też dzisiaj oglądają i wszystkich, którzy w ogóle, Panie, powiedzą: Jezu, ratuj. O tak, niech pełnia Twego błogosławieństwa spoczywa na każdym z nas. I proszę Cię dzisiaj, za każdym z nas, by nasze ucho stawało się uchem ucznia, czyli tego, który Twoje słowo chce wprowadzać wpierw do swego serca, do swego umysłu i do swego działania. Abyśmy byli tymi, którzy żyją według Twego słowa i żebyśmy się nie cofnęli, byśmy się od Ciebie uczyli tej postawy, abym już raz wybrawszy, zawsze wybierał. O tak, Panie, bądź błogosławiony, bądź uwielbiony, bądź wywyższony, bo jesteś prawdziwie świętym Bogiem. Tobie, Panie, wszelka chwała i wszelka cześć na wieki wieków. O tak, Panie.
Widzę, że Pan Bóg przychodzi do osoby, która ma ogólnie w całym ciele problemy ze stawami. I miałem taki obraz twojego jakby ciała stojącego i na to ciało nakłada się drugi obraz Jezusa, tak jakby się jedno w drugie wchłaniało. Rozumiesz, że ty i Jezus jedno jesteście. I On w tym powiedział mi, w tym obrazie, że twoje stawy teraz stają się Jego stawami, boskimi, cudownymi. On odnawia twoje łokcie, twoje nadgarstki, twoje kolana, twoje kostki, twoje biodra i wszystko to, co tam jest uszkodzone. On teraz daje ci swoje. Właśnie dla ciebie teraz przychodzi i ciebie przemienia i twoje ciało uzdrawia. Dziękuję ci, Panie, za ten obraz.
Dziękuję Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie.
Mam obraz osoby, która cierpi na bóle właśnie w miednicy, w biodrach. I to utrudnia też poruszanie się. I Pan Bóg teraz przychodzi i uzdrawia Twoje biodra. Odbudowuje to, co jest uszkodzone. Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie. Ja mam też obraz wypadku z motocyklem. Znaczy ktoś na motocyklu jechał. To jest mężczyzna, dość młody. To już było wiele lat temu. I ty do dzisiaj w swojej głowie nie umiesz wybaczyć sobie. To była twoja wina, to była za szybka jazda, nieostrożna i tak dalej. Ale ty do dzisiaj nie umiesz w swojej głowie sobie wybaczyć. I stałeś się strasznie zgorzkniałym człowiekiem w twoim życiu. I Bóg teraz odnawia twoje serce, odnawia twoje myślenie i odnawia też twoje zdrowie. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. Pan Bóg też przychodzi do mężczyzny i uwalnia Cię z pornografii. Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie. Też jest osoba, która miała udar i częściowo jest niewładna. I Pan Bóg teraz właśnie przywraca Ci władzę. I czujesz wielkie ciepło w tym miejscu, gdzie ten udar był, w tej części głowy. I czujesz, jak się takie ciepło rozlewa pod swoim ciele, ale taki błogi pokój przy tym czujesz. I Pan Bóg właśnie przychodzi i odnawia władzę w twoich kończynach, pełną taką władzę. I twój stan będzie taki, jak przed tym udarem. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Jezu. Też Pan Bóg przychodzi do osoby, która w badaniu okulistycznym dowiedziała się, że ma jakąś plamę na oku niebezpieczną. Pan Bóg teraz uzdrawia, zabiera tę plamę, uzdrawia Twoje oko. Chwała Ci, Jezu.
Mam też obraz operacji serca, takiej, znaczy prawdziwej, każda jest prawdziwa, ale takiej, że był rozcinany mostek I dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to ta rana w mostku cały czas ci się nie goiła po tym zszyciu. A dwa, po tej operacji tak wyszedł jeszcze jakiś przeciek, który gdzieś w sercu jest, że to jest tam na urządzeniach wychodzi. Czyli jakby operacja wyszła, ale ileś procent nie najlepiej, tak? I de facto wymagałoby to powtórnej operacji. Teraz też ta sytuacja koronawirusa jakby oddaliła od ciebie tą powtórną operację, ale Pan Jezus mówi, ale ja teraz przychodzę i ja twoje serce operuję do końca. I będziesz mieć dwa objawy, czyli pierwsza rzecz to będzie, że to serce będzie w pełni dobrze funkcjonowało, nie będzie tego wycieku krwi gdzieś tam, tego przecieku, a druga rzecz, ta twoja rana teraz się będzie pięknie goiła, bliźniła. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie, jest też osoba, która czuje i doświadczenie Twojego życia pokazuje Tobie, Twoim oczom, że Bóg nie pamięta o Tobie, że Bóg o Tobie zapomniał, że dla Boga Ty nie istniejesz i nie jest w ogóle zainteresowany Twoim życiem. No i przez to też nie masz relacji z Bogiem, a Bóg dzisiaj przychodzi do Ciebie, wypełnia Ciebie Twoją obecnością i doświadczasz tego nawet fizycznie. A jutro zadzwoni do Ciebie ktoś, na czyj telefon czekasz już od długiego czasu. I to też przemieni Twoje serce, rozraduje to Ciebie. I Panie, bądź w tym uwielbiony.
To chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Amen.
Ja mam jeszcze ogłoszenie. Po tym filmiku dzisiaj też umieszczę na Facebooku link do płyty Gorzkie Żale. Dzisiaj jest ostatnia niedziela Wielkiego Postu. W zeszłym tygodniu ksiądz Andrzej Daniewicz umieścił to. Słuchajcie, ale to jest wyjątkowa płyta. To jest dla mnie wyjątkowa płyta, bo po pierwsze to są pierwsze gorzkie żale, które mi się spodobały w moim życiu, ale co ważniejsze, jak opowiadałem ileś tam spotkań temu o tym wypadku śmiertelnym, gdzie jechałem samochodem. Jechałem wtedy właśnie robić próbę do tej płyty. No wiadomo, że próba się wtedy nie odbyła, wszystko się potoczyło inaczej, ale potem zrobiliśmy tą próbę w jakimś późniejszym terminie, nagraliśmy te gorzkie żale. One są po prostu piękne. Tam Gosia Orzechowska śpiewa, ksiądz Andrzej Daniewicz gra na klawiszach, ja gram na perkusji. Przy okazji też realizuję to nagranie. To jest pierwsze nagranie w studiu, które Bóg kazał otworzyć. To inna historia też piękna do opowiedzenia. Ale zachęcam Was do przesłuchania i przeżycia tych gorzkich żali. Uważam, że są naprawdę piękne i godne polecenia.
Piękne.
Tak. Więc bardzo Was zachęcamy do tego, żeby sobie posłuchać na YouTubie. To będzie na kanale La Pallotiny. To zespół, w którym też i gram, nagrywałem płyty. No ale to nieważne, to będziecie mieli w linku. To cóż, życzymy błogosławionego tygodnia, błogosławionej niedzieli i do zobaczenia z Bogiem. Pa, pa!
Z Bogiem.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam, widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem, stojąc przed Twoim tronem.